Policja długo próbowała ustalić tożsamość porywacza lotu 305. Udało im się jedynie odkryć, że pseudonim, którym się posługiwał, pochodził z serii belgijskich komiksów, gdzie DanCooper był pilotem królewskich kanadyjskich sił powietrznych. Zresztą, posłuchajcie całej historii sami. Zanim jednak przejdziemy do historii, przypominam o subskrypcji kanału. To najlepszy darmowy sposób na wsparcie mnie. A teraz zapraszam na materiał. 24 listopada 1971 roku, dzień przed świętem Dziękczynienia. Zapowiadał się jak każdy inny, ruchliwy, pełen podróżujących ludzi, którzy chcieli dotrzeć do swoich bliskich na święta. Pogoda nad północno-zachodnimi Stanami Zjednoczonymi nie była łaskawa. Niebo przesłaniały ciężkie chmury, a w powietrzu czuć było zbliżającą się burzę. Mimo tego linie Northwest Orient Airlines kontynuowały swój harmonogram lotów. Jednym z nich był lot numer 305 z Portland w stanie Oregon do Seattle w stanie Waszyngton. Trasa miała potrwać zaledwie pół godzinki. Boeing 727 wystartował z lotniska Portland o godzinie 14:50. Na jego pokładzie znajdowało się 36 pasażerów oraz 6 członków załogi: pilot, pierwszy oficer, inżynier pokładowy oraz trójka stewardess. Dla wszystkich był to rutynowy rejs. Nikt nie spodziewał się, że właśnie ten lot przejdzie do historii jako jedyny w dziejach USA nierozwiązany przypadek porwania samolotu. Wśród pasażerów znajdował się elegancko ubrany mężczyzna, który zajął miejsce numer 18, na końcu samolotu. Przedstawił się jako DanCooper i nie wzbudzał podejrzeń. Nosił garnitur, czarny płaszcz, krawat oraz ciemne okulary przeciwsłoneczne. Po starcie zamówił drinka i zwyczajnie zapłacił za niego gotówką. Sączył trunek i spokojnie czekał, aż samolot osiągnie wysokość przelotową. Wtedy nadszedł moment, który odmienił losy tego lotu, który do dziś pozostaje jedną z największych zagadek amerykańskiej kryminalistyki. Niedługo po starcie tajemniczy pasażer z miejsca 18, znany jako DanCooper, wykonał pierwszy ruch. Spokojnie wręczył stewardessie kartkę. Kobieta początkowo sądziła, że to numer telefonu lub niegroźna wiadomość od podróżnego, jakich otrzymywała wiele. Jednak gdy pasażer delikatnie zasugerował, żeby ją przeczytała, zrobiła to. Na kartce napisano: Mam bombę, chcę, żebyś usiadła obok mnie.
Zszokowana stewardessa nie zastanawiała się. Od razu usiadła obok Coopera. Ten uchylił lekko swoją czarną walizkę, pokazując wnętrze. W środku było 8 czerwonych cylindrów, przypominających dynamit, połączonych plątaniną przewodów i baterii. Wszystko wyglądało jak gotowy do detonacji ładunek. Drodzy słuchacze, przypominam, że to były lata 70. W czasach, w których obecnie żyjemy, kupienie biletu bez potwierdzenia tożsamości byłoby absolutnie niemożliwe. Jednak w latach 70., tak samo jak z biletami, było z bagażami. Przymykano oko na to, kto jaki bagaż wnosi, szczególnie jeżeli samolot nie był pełny. Wtedy można było wsiadać z dużym bagażem na pokład. Chodziło o to, żeby ludzie nie musieli tracić czasu po lądowaniu na odbiór walizek. Ale wracając do tematu. Cooper nie podnosił głosu, nie panikował, był opanowany, rzeczowy, a wręcz uprzejmy. Ale jego żądania nie pozostawiały złudzeń. 200 tysięcy dolarów w gotówce, dokładnie w banknotach 20-dolarowych, co, uwaga, miało później ogromne znaczenie. Do tego potrzebował 4 spadochrony, 2 główne i 2 zapasowe, co mogło sugerować, że planuje zabrać zakładnika lub stworzyć taką iluzję, by nikt nie próbował go oszukać. A na koniec cysterna z paliwem, gotowa do natychmiastowego tankowania w Seattle, gdzie samolot miał wylądować. To wszystko, czego na ten moment chciał. Załoga samolotu natychmiast poinformowała wieżę kontrolną o zagrożeniu. Pilot, zachowując spokój, kontynuował lot do Seattle, jednocześnie przekazując informacje władzom. Na ziemi rozpoczęła się mobilizacja służb FBI, lokalnej policji i pracowników linii lotniczych. Wszystko musiało zostać przygotowane zgodnie z instrukcjami Coopera, by nie narażać życia pasażerów i załogi. Cała sytuacja była bezprecedensowa. Mężczyzna w garniturze z walizką rzekomo pełną materiałów wybuchowych właśnie wziął za zakładników cały samolot i w pełni kontrolował rozwój wydarzeń. Władze federalne, o których wcześniej wspominałam, FBI, lokalna policja oraz pracownicy linii lotniczych natychmiast przystąpiły do koordynowania akcji. Choć sytuacja była niezwykle napięta, podjęto decyzję, by spełnić wszystkie żądania porywacza, stawiając bezpieczeństwo pasażerów na pierwszym miejscu. Trzeba było działać szybko, ale ostrożnie. Tymczasem samolot przez blisko 2 godziny latał nad Seattle, wykonując powolne okrążenia. Oficjalnym powodem opóźnienia lądowania były problemy techniczne, ale w rzeczywistości chodziło oczywiście o czas. Tyle właśnie potrzebowały służby, by zgromadzić 200 tysięcy dolarów w gotówce, dokładnie tak jak żądał Cooper, oraz zdobyć 4 spadochrony z lokalnej szkoły spadochronowej. Jeden z nich, jak później się okazało, był wadliwy, ale Cooper o tym nie wiedział.
Był nawet taki plan, żeby uszkodzić wszystkie 4 spadochrony, ale to było zbyt ryzykowne, bo gdyby Cooper zabrał ze sobą zakładników, skończyłoby się to ogromną tragedią. Gdy wszystko już było gotowe, samolot w końcu wylądował na lotnisku w Seattle-Tacoma. Na pasie czekał już zespół negocjatorów i techników, gotowych dostarczyć pieniądze, spadochrony i cysternę z paliwem. Wszystko odbywało się zgodnie z instrukcjami Coopera. Nie pozwalał nikomu wejść na pokład. Komunikacja odbywała się przez stewardessę. W końcu doszło do wymiany. 36 pasażerów opuściło samolot w zamian za gotówkę i spadochrony. Przebiegło to spokojnie, bez użycia siły i bez paniki. Co prawda pasażerowie byli zdezorientowani, ale nie wiedzieli, że byli częścią jednej z najbardziej nietypowych akcji w historii amerykańskiego lotnictwa. Na pokładzie pozostały tylko 4 osoby z załogi: kapitan, drugi pilot, inżynier pokładowy oraz stewardessa. Zgodnie z instrukcjami Coopera samolot został zatankowany, a porywacz wydał kolejne polecenie. Nowy kurs na południe, w stronę Meksyku, ale z konkretnymi warunkami. Zażądał, by samolot nie wznosił się powyżej 10 tysięcy stóp. Miał lecieć na wysokości na tyle niskiej, by możliwe było oddychanie bez masek tlenowych i bezpieczne użycie spadochronu. Kazał też lecieć z prędkością nieprzekraczającą 200 węzłów, czyli znacznie wolniej niż standardowy lot pasażerski. Co jednak najbardziej zaskakujące, nakazał, by tylna klapa samolotu została otwarta podczas lotu, razem z wysuniętymi schodami awaryjnymi, które normalnie służyły do wsiadania i wysiadania z maszyny na ziemi. To nie były przypadkowe decyzje. Boeing 727, model, którym leciał Cooper, jako jeden z nielicznych samolotów pasażerskich w tamtym czasie, pozwalał na otwarcie tylnego trapu w powietrzu. I tutaj mała ciekawostka. To zdarzenie później doprowadziło do zmiany konstrukcji samolotu i stworzenia zabezpieczenia przed otwarciem schodów podczas lotu, które nosi nazwę właśnie od pseudonimu Coopera. Ale wracając do tematu. Wczesnym wieczorem, gdy samolot przelatywał nad dzikimi terenami południowo-zachodniego Waszyngtonu, dokładnie w okolicach góry Świętej Heleny, Cooper zniknął. Opuścił samolot z walizką pieniędzy, ubrany w garnitur, krawat i płaszcz i z jednym ze spadochronów przypiętym do pleców. Pozostali na pokładzie członkowie załogi poczuli nagłą zmianę ciśnienia i poruszenie samolotu. To był moment, w którym Dan Cooper prawdopodobnie wykonał skok. Kiedy maszyna bezpiecznie wylądowała, Cooper był już gdzieś w ciemnościach. Zniknął bez śladu.
Oczywiście rozpoczęto jedną z największych obław w historii FBI, angażując tysiące agentów, którzy przez lata przeczesywali ogromne obszary leśne, doliny, góry i rzeki. Ścigano każdy możliwy trop. Jednak pomimo intensywnego dochodzenia nie znaleziono żadnych dowodów, które mogłyby potwierdzić, czy Dan Cooper przeżył ten szaleńczy skok, czy też nie. Sprawa stawała się coraz bardziej zagadkowa, a tajemnica, jaką stworzył, wydawała się niemożliwa do rozwikłania. Jednak w 1980 roku, niemal dekadę po porwaniu samolotu, wydarzyło się coś, co wzbudziło nowe nadzieje i jednocześnie zrodziło jeszcze więcej pytań. Ośmioletni chłopiec bawiący się nad rzeką Kolumbia natrafił na małą paczkę, w której znajdowały się banknoty. Po dokładnym sprawdzeniu okazało się, że część z nich miała numery seryjne identyczne z tymi, które zostały przekazane Cooperowi podczas porwania. To odkrycie wywołało falę spekulacji. Czy Cooper przeżył i udało mu się ukryć pieniądze? A może paczka z banknotami była tylko przypadkowym znaleziskiem? I dlaczego tak niewielka część pieniędzy została odnaleziona, a reszta nie? Ciało Coopera nigdy nie zostało odnalezione, a to tylko potęgowało niepewność i sprawiało, że sprawa stała się jeszcze bardziej zawiła. W miarę jak czas mijał, tajemnica Dana Coopera rosła w siłę, stając się jednym z najdziwniejszych i najbardziej intrygujących przypadków kryminalnych w historii Stanów Zjednoczonych. FBI po latach intensywnego ścigania Dana Coopera sporządziło setki profili podejrzanych, próbując zrozumieć, kim mógł być ten tajemniczy mężczyzna. Wśród najbardziej zaskakujących kandydatów znaleźli się ludzie o różnych zawodach i doświadczeniu. Pojawił się m.in. były skoczek spadochronowy, który mógł posiadać niezbędne umiejętności do skoku w trudnych warunkach, a także były agent CIA, który miałby wiedzę na temat operacji wywiadowczych i sposobów unikania wykrycia. Wśród podejrzanych byli także byli żołnierze, którzy mogli mieć doświadczenie w pracy w terenie i survivalu, oraz piloci, którzy znali się na procedurach awaryjnych i mogli znać szczegóły funkcjonowania samolotów. Jedną z ciekawych hipotez było to, że Dan Cooper był jednak kobietą, co dodało sprawie dodatkowego elementu tajemniczości. Mimo wieloletnich analiz i teorii, żadna z tych hipotez nie dała jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, kim tak naprawdę był Cooper i co się z nim stało po porwaniu samolotu. Całe śledztwo opierało się na domysłach i niedopowiedzeniach, a każda nowa sugestia stawała się kolejnym wątkiem, który prowadził do nowych pytań, ale odpowiedzi nie było żadnych.
Oficjalne śledztwo zostało zamknięte dopiero w 2016 roku, po niemal 45 latach nieustannego dochodzenia. FBI ogłosiło, że sprawa została zakończona, a wszystkie dostępne tropy zostały po prostu wyczerpane. Mimo to ta tajemnica wciąż żyje, a tożsamość porywacza pozostaje nieznana, co sprawia, że sprawa ta jest jednym z największych nierozwiązanych zagadek kryminalnych w historii USA. Tajemnica Dana Coopera stała się nie tylko przedmiotem dochodzenia, ale również popkulturowym fenomenem, inspirującym książki, filmy i teorie spiskowe, które utrzymują zainteresowanie tą sprawą nawet po zakończeniu śledztwa. Mało tego, nawet NASA w pewnym momencie analizowała jego ucieczkę jako przykład ekstremalnej precyzji i odwagi. A ty jak myślisz? Czy Dan Cooper przeżył ten szalony skok i żyje sobie gdzieś, korzystając z pieniędzy? Czy może zginął, a ciała po prostu nigdy nie odnaleziono? A może był częścią większej akcji, w którą nie tylko on był zamieszany? Zapraszam do dyskusji w komentarzach.